O-o. <laughs> Ja pierniczę. Snajper? Gdzie? Snajper! Snajpa! Tak, snajper. Snajper. Kurna, ile ich tu jest?
Rozerwiemy ich.
Dobra, tu jeszcze był w oknie. Jak widzicie, Niemców tu jest od groma. <laughs> Jeszcze mam... Muszę uważać na okna. No, dawaj.
Uwielbiam ten zastrzyk adrenaliny.
Dobra, i teraz... No, chodź tu. Dawaj, dawaj. O, proszę bardzo. <laughs> No nie, ale ten ciągle dają mi broń do tego, co nie potrzebuję. O, proszę. Ty, ale gdzie? Skąd? Gdzie? Jak? No. A, tutaj. Come on. No, no, no. Okej, dobra. Przebiegnę? Mam tej amunicji. Od haj ciut ciut, a kuźwa i tak to jest nie to, co trzeba. Jakby mi się udało ich pozbyć. O, idą moi. Dobra, spróbuję. No, są nasi. Więc może... O fuck, ale dobrzy są snajperzy. Dobra, dobra, dawaj, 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 brój to!
Aj! Namierzyli mnie. Skurczybyki. Ech, szkoda. Najlepszy mój wojownik poszedł. Aj. Szkoda. I tak muszę rozwalić te działko i tak. Dobra, zajmę się tymi dwoma w oknie. Spróbuję użyć granatu. Chociaż przydałby się ten kurwik, ja go nazywam tak, a... Niestety jest zabezpieczony. Najpierw muszę tych wykończyć, żeby podejść po kurwika. A ja. Dobra. Niech oni się strzelają, a ja im pomogę. Tutaj. Dobra. Okej, dobra. I jeszcze jeden. No. Dobra, już chyba. Dobra, nie żyje. Okej. Pokaż co miał. Ej, do snajpera. Oj, <laughs> upadł na dół. Nie mógł przez okno wylecieć. Oj, oni tak wszyscy zginą. No, znają życie, bo snajper ich załatwi. Okej, dobra. Kto do mnie strzela? Pewnie nie.
Uwielbiam ten zastrzyk adrenaliny.
A tutaj, okej.
Chyba zapędzili nas.
Co ty masz? Nic. A ten? O, weźmiemy wszystko. Ty? Co ty miałeś? Dobra, weź to co się da. A granatów też już nie mogę łączyć, bo mam za dużo. Idź na dół. O, następni. Super, super, akurat. Co wy kurna, na dół, na dół, tutaj. O Jezu. Będzie ciężko, myślałem, że będzie super, a tu dupa. Dobra, spróbuję użyć tego. Okej, dobra. Okej, na tym działku.
Rzuci? Czy nie zdąży? Spadaj! Haha! Udało się. Dobra, teraz trzeba użyć apteczki.
Jak to się robi w Missouri? Chcecie być bohaterami? Więc nie obejdzie się bez szycia.
Dobra, uciekaj, uciekaj! Dobra, uciekaj!
Bułka z masłem. Chcę zostać bohaterem, ale niekoniecznie martwym. Pokażmy im! Można się było tego spodziewać.
Tu się apteczki używa. A, czekaj, wcisnę. Okej, udało mi się chyba. Tutaj, do moich leć, chłopie, leć do moich. Dobra. Czyli działko rozwalone. Okej, dobra. No, jeszcze dwa, jeszcze, okej. O fuck. Ciężko, ale jedną rzecz wam powiem. Działko numer 1 zostało rozwalone dzięki granatowi, więc można pozbierać łupy. <laughs> Dobra. Tu będzie ciężej. Tu jest kumpel działka. Okej, dobra. Gdzie oni są? Ej, ale tutaj są moi też już. <laughs> Super, dobra. Okej. To idziemy zbierać tą... Co jest? Zaraz, z czego to tak nawalasz? Dobra, trzeba zabrać ten granat. Tylko gdzie on jest? A tutaj. Jak dobrze pamiętam. Tamte działko już mi nie złapie. Jest. Tylko kuźwa, co jest? Spadamy.
Rozerwiemy ich na...
Drugie mnie złapało. <laughs>
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
O ty stara. Tak? O ty chamie.
Uwielbiam ten zastrzyk adrenaliny.
O tak, użyjemy tego granatu, użyję w jednym miejscu.
Czas na małą strzelaninę.
<laughs> Dobra. O masz, ale masz obciążenie. Przeładujemy cię może. Może to coś zmieni. Dobra. Panowie, trzeba, teraz się będzie dużo namęczyć. W pięciu, no. Ruszymy.
Pokażemy im, kto tu jest.
Trzeba będzie zrobić taki manewr, że... Chodź tu, Polancie. Dobra, jeden pad. Okej, dobra. Teraz wezmę... Który to miał ten granat? To jest pytanie. Nie ten. Poczekaj to. Sorki, ale telefon mi zadzwonił, musiałem odebrać. Dobra. Tak, czy ten ma granat? Tak, ten. Dobra. Robert Lablers. Dobra, idziemy nim.
Chcecie być bohaterami?
Okej. Tylko żeby się to udało, muszę od razu sobie włączyć ten granat. On się Wow.
Naprzód!
On się nazywa Skurczybyk.
Rozerwiemy ich na strzępy.
Mam dziwny plan, ale... <laughs> Patrzcie, tu jest ciężar... O fuck, tu jest ciężarówka. Patrzcie, co zamierzam z nią zrobić. <laughs> Normalnie jestem boski. Jak mam ten granat, to...
Za wolność!
No, doleci? Jopikajej! <laughs>
Pokażemy Niemcom, jak to się...
Załatwiłem 7. A, proszę bardzo, można się bawić zarąbiście w tej grze? Można, zobaczcie, ilu załatwiłem.
Strzelaninę.
<laughs> Tylko kierowca przeżył. Trzeba umieć też zwiewać. Najlepiej ucieka się pomiędzy... Wow, przez budynek potrafią strzelać. No, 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 no. O ty kuźwa! O ty kuźwy, o wy kur...
Za wolność!
Pomóżcie, chłopaki.
Strzelać!
Dobra, teraz ten. Ło, działko!
Uwielbiam przy adrenaliny.
Uciekaj! Ej, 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 ej.
Pokażemy im, kto tu jest kowbojem.
Albo moje czołgi przejmują i strzelają do mnie. Dobra, widzieliście?
To będzie 2-4 lipca.
Ha, zobaczcie sobie. <laughs> Cała chałupa poszła. Nie, nie, jeden przeżył. Szkoda. Jeden przeżył. A widzicie? Tymi granatami można sobie nieźle drogę utorować. Ha, ha. A, zabiłeś moich dwóch. Ty starej. Dobra. Tutaj były miny, jak widzimy. Dobra. Dobra, ja już będę kończył. Dokończymy se w następnym odcineczku.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
No, ale to jest strasznie długa misja. No, oho. To chyba jeszcze jeden jest. Bo nie wiem, od kogo dostałem, ale... Dobra. Już mamy cały dół zdobyty, więc trzeba się udać tutaj. Wycofujemy się i będziemy szli, o, tędy. Tu i będziemy musieli to zdobyć. To będzie masakra. Ale już nie ma snajperów tyle tutaj, bo tu było, widzieliście, takie czerwone całe. Załatwiłem 5, więc będzie łatwiej.
Bułka z masłem.
No ale nie ten, nie ten, ten o. Ma więcej amunicji.
Chcecie być bohaterami? Więc naprzód!
Tylko gdzie oni są?
To będzie 2-4 lipca.
Gdzieś tu na górze powinien być jeden. A, wiedziałem. Tylko gdzie? Pytanie. Czy to, czy tam?